Siemanero, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku to... A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Właśnie w dzisiejszym odcinku tak jakby trochę pochodzę po jaskiniach. I właśnie poszukam trochę. A masz, a masz, au, a masz, a masz, au. No i właśnie tak jakby trochę poszukam cennych rzeczy, jakby... Nie wiem, czy to można nazwać X-rayem, że właśnie użyłam mapy, żeby przeszukiwać jaskinię. Tak jak, tak jakby. Dobra, to tutaj wejdę. Hmm, tutaj wejdę. Jednak tam nie wejdę. Mhm. W ogóle nie nagrał mi się odcinek, jak właśnie e, tutaj przeszedłem. Właśnie. A i jeszcze ważna informacja. W następnym... O Jezu Chryste. W ogóle w następnym odcinku właśnie... A w następnym odcinku właśnie dodam mo modyfikację na temat temperatury, gdzie po prostu zbyt ciepła temperatura lub zbyt zimna właśnie zadaje mi obrażenia. I też yy, piciem właśnie wody. I jakby będzie trochę ciekawe. Ja, ja stamtąd właśnie przyszedłem. To się trochę podbudowuje. Budu, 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 budu. Tam, tam chyba nie byłem. To tam pójdę. Tutaj oświetlę, tutaj oświetlę. W ogóle możecie zasubskrybować mój kanał, bo subskrypcja jest darmowa. Dla was to jest chwila, moment, a ten, a w ten sposób właśnie pomagacie mi się rozwijać, rozwijać mój kanał. A masz, a masz, a masz, a masz, a, a masz. Jakby, jakby to jest dla was chwila, moment, ale mi to naprawdę pomaga życiowo. I jeszcze powiem wam, że jakby w następnym odcinku chyba będę bardziej ogarniać tego moda, jak, jak on działa. I właśnie poza odcinkiem na innym świecie. O Jezu, ile was tu? Jezu Chryste. A masz, a masz, odejdźcie. Tutaj jeden zombie, a tutaj tylko. Jeszcze tutaj wiedziałem, że będzie creeper właśnie za mną. Ale się tak szybko, szybko. A masz, a masz, a masz, a masz. Nie podchodźcie. Nie podchodźcie. Nie podchodźcie.
No i już jest git właśnie. Mówi, mówi, kurde, Chryste Maria. Mówiłem wam, że właśnie poza odcinkiem będę właśnie patrzeć moda, jak on działa dokładnie. Dobra, to a masz, a masz, a masz. Chodź tu. A, o, diamenty. Darmowe diamenty. Dobra, to na szybko wykopię. O, tylko jedna ruda. Dobra, to chyba muszę trochę wracać już. Dobra. Tutaj postawię i właśnie już będę iść w tamtą stronę. Na szybko właśnie. Tutaj postawię, tutaj postawię. Tutaj też, tutaj. Mhm. O Jezu, creeper, raczej pół szkielet. Chyba że z nim nie będę walczyć zbytnio. Bo to jest marnowanie mojego czasu właśnie. A ja chcę tam dojść. Dobra, to już jestem jako tako blisko celu. Dobra, powinno już być git. A, a, szkielet i zombie! Uciekam, uciekam! Jezu, Chryste, Mario! Tylko mnie zostawcie. A tutaj damy radę. A tutaj muszę się podbudować. Szybko budulę. Biorę. O Chryste. A, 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 won! A, a! Won! Won ode mnie! Won! Diabły! Won! Won! Ała! Jakoś dałem radę z tym. Jezu Chryste. Jezu Chryste. Muszę szybko zjeść. Jezu Chryste. Dobra, tutaj się przykopię trochę. Tutaj o. Tutaj, tutaj. Dobra, teraz jem. Dobra, szybko łuk. Żeby załatwić skeletona. Spupi skeletona. Dobra, dobra. Teraz właśnie, gdzie on jest? O, te, tego małego dziada to właśnie trzeba jak najszybciej. Masz. No i papa. Pa, pa. W ogóle możecie napisać pod komentarzem, jak wam minął dzień, bo mi na pewno ciekawie minął. I jeszcze wam życzę miłego dnia. Tak razie W. Bo każdemu może być po prostu inny dzień. Jednemu bardziej szczęśliwy, drugiemu bardziej smutny. Dlatego właśnie życzę wam miłego dnia bardziej. Żeby byście byli bardziej happy. Dobra, to ja podbudowuję się. Dobra, jako tako już. Tu, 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 tutaj wejdę. Chyba tędy właśnie przyszedłem. Dobra. Tutaj, tutaj. A, tutaj już byłem. To tutaj jednak. No i tutaj jest to. Dobra, pa, pa, miłego dnia.